Kochani, zimą raczej nikt nie podlewa grządek, prawda? Ponieważ gleba jest i tak wilgotna. Natomiast my systematycznie podlewamy grządki wodą z odsączem z bokashi. Cały czas kompostuję w domu, w wiaderku bokashi i kiedy tylko co trzy cztery dni jest nowe odsącze, to przywozimy tutaj wodę, bo zimą wody tu nie ma, deszczówki też już nie ma i taką koneweczkę z odsączem bokashi wlewam na grządkę. Po co to robimy? Robimy to po to, żeby zaszczepić tutaj jak najwięcej pożytecznych mikroorganizmów. To są żyjątka, które jako pierwsze y, powstały, jako pierwsza forma życia powstała na naszej planecie. Przez tyle milionów lat wyspecjalizowały się w swoich najważniejszych zadaniach, w rozkładzie materii organicznej i przerabianiu jej na składniki przyswajalne przez rośliny. Jak wrócimy sobie do dawnych, bardzo dawnych czasów, to dawni chłopi, pomimo tego, że nie mieli pojęcia o tym, że mikroorganizmy istnieją, umieli stworzyć warunki do rozwoju roślin, do przechowywania na przykład produktów spożywczych, które były bardzo dobrym środowiskiem dla mikroorganizmów. Począwszy od tego, że naczynia do wyrobu i do przechowywania żywności zawsze były wytwarzane z miejscowych składników. To znaczy były to w dużej mierze naczynia gliniane albo naczynia drewniane. Myślę, że niektórzy z nas, niektórzy z Was pamiętają jeszcze te stare naczynia, jak chociażby obońka, czyli taka beczułka drewniana do przechowywania mleka, którą zawsze, ilekroć mleko się skończyło, a zanim wlano następną porcję, tylko przepłukiwano zimną wodą. Tym samym stwarzano dobre środowisko do tego, żeby mikroorganizmy dalej w obońce bytowały i żeby mleko się po prostu nie psuło. Czy chociażby takie naczynie jak siwak, taka starodawna, tradycyjna polska również metoda produkcji, wytwarzania naczyń glinianych, naczyń o takim specjalnym kolorze, czarno-siwym, stąd też zapewne ta nazwa siwak. To było naczynie ceramiczne, które było chropowate wewnątrz. To naczynie służyło do tego, by przechowywać w nim różne produkty, między innymi zakwas na chleb. I była taka piękna tradycja, że pannie młodej w prezencie ślubnym zawsze dawano siwak wypełniony zakwasem na chleb. Zanim jednak ten zakwas tam trafił, zalewano ten siwak mlekiem również, co powodowało wytworzenie kazeiny, która z kolei uszczelniała to naczynie i powodowała, że tam właśnie żyły kultury bakterii, kultury mikroorganizmów i one y, powodowały, że ten zakwas dobrze się robił. Zakwas na chleb w siwaku przechowywano w zaciemnionym miejscu, w ciepłym miejscu, zawsze z dostępem powietrza, czyli siwak był przykryty kawałkiem płótna i robiono z tego zaczynu, zakwasu nie tylko chleb, ale również na przykład wykorzystywano go do przygotowania żuru czy barszczu czerwonego. Więc ci dawni chłopi nie znali mikroorganizmów, ale umieli podpatrywać naturę i wierzyli i wiedzieli, że pewne czynności są e, mm, nastawione na to, żeby e, żywność się nie psuła, żeby się po prostu dobrze przechowywała. Czy na przykład drzewo, które było rażone piorunem. Dzisiaj dla nas to jest tylko jakaś ciekawostka, że jest drzewo na przykład rozłupane przez uderzenie pioruna, ale kiedyś z takiego drzewa wytwarzano różnego rodzaju również naczynia do wytwarzania żywności. To uderzenie pioruna powodowało, my teraz to dzisiaj wiemy, dejonizację tego drewna, odkażenie tego, tego drewna. Dlatego pięknie te produkty spożywcze można było w takich naczyniach przechowywać, a wcześniej też je wytwarzać. I to są naczynia takie jak, czy były to naczynia wytwarzane właśnie z tego drewna rażonego piorunem, jak kopańka, dzierża czy niecka. Jak opisać wygląd tego naczynia? Naczynie drewniane, płaskie, coś takiego w kształcie koryta. Podobne właśnie naczynia były drewnianymi korytami dla zwierząt, ale były też tak o wiele, o wiele bardziej płaskie i one służyły na przykład też do wyrobu chleba. Czy chociażby sposób przechowywania mięsa. Mięso peklowano, czyli e, używano do tego soli i ziół, i potem to peklowane mięso często było suszone czy wędzone, podobnie też postępowano z warzywami czy owocami. I e, Nasze babcie, nasze babcie bardzo dobrze wiedziały już o tym, że pewne zioła i ich mieszanki mogą właśnie wspomagać wytwarzanie żywności i ich przechowywanie. Takich przykładów jest mnóstwo. O kolejny na przykład taki, że e, naczynia, głównie ceramiczne, zawsze suszono na płocie. E, One poddawane były działaniu promieni słonecznych, czyli takiej naturalnej lampie ultrafioletowej, moglibyśmy powiedzieć, która e, powodowała, że naczynie, naczynie było dezynfekowane w sposób naturalny i też e, były tam odpowiednie warunki do namnażania się i bytowania mikroorganizmów. Podobnie zresztą też postępowano z praniem, bo pranie zwykle suszyło się, pranie, bielizna, pościel suszyło się na dworze. I jeżeli suszyliście pranie na dworze, co dzisiaj w miastach dosyć rzadko się zdarza, to pamiętacie zapewne, że ma ono pewien bardzo taki specyficzny, bardzo przyjemny zapach. Pamiętasz, kochanie, zapach takiego prania suszonego na słońcu, prawda?
Zwłaszcza pościeli.
Zwłaszcza pościeli, prawda? Mówiło się, że ta pościel pachnie wiatrem. Wracając jeszcze do tych naczyń e, po, e, wytwarzanych z, drew, z drzewa po uderzeniu pioruna, czyli te kopańki, niecki, dzierże, to też był taki ciekawy zwyczaj, że w takiej e, niecce na przykład kąpano noworodki. I uważano, że wtedy one będą zdrowo rosły. No i rzeczywiście po prostu zaszczepiano te noworodki kulturami pożytecznych bakterii. Padłe, zdrze- padłe, drzew, padłe zwierzęta, oczywiście bez skóry, chowano pod drzewami owocowymi, co zapewniało tym e, drzewkom obfite plonowanie i zdrowie. Albo na przykład y, zwierzęta domowe, y, kury, gęsi, kaczki, świnie, owce, kozy. Y, Chroniono te zwierzęta przed tak zwanym pomorem czy masowym pomorem, właśnie pozwalając tym zwierzętom buchtować w ostojach leśnych, bo tam właśnie były wszystkie, są, my to dzisiaj wiemy, wszystkie kultury żywych mikroorganizmów. A pamiętacie, kochani, jak wytwarzało się kiedyś masło w takich tradycyjnych drewnianych maselnicach? Masło ciężko się przechowuje, ponieważ ono szybko jełczeje, ale jeżeli właśnie takimi mikroorganizmami była zaprawiona maselnica, to wtedy utrzymywało to masło o wiele, wiele dłużej świeżość. Czy chociażby znane nam bardzo dobrze kiszenie kapusty. Jeżeli na przykład y, Gospodarz miał nową beczkę drewnianą na kiszenie kapusty, to zawsze najpierw ta beczka, by do beczki wlewano sok z kapusty z innej beczki. Z takiej kapusty, która świetnie się udała, z kapusty kiszonej, która miała wspaniały smak. Czyli ten e, sok z kiszonej kapusty był takim zaczynem e, do nowej beczki. My dzisiaj wiemy, że po prostu gospodarz zaszczepiał tam kultury pożytecznych mikroorganizmów, żeby beczka dobrze się sprawiała, żeby też dawała świetną kapustę. I ty, kochanie, też tak robisz, prawda?
Tak, w tym roku też tak zrobiliśmy.
No właśnie, tyle, że my dzisiaj kisimy kapustę nie w drewnianych beczkach, tylko w plastikowych, niestety, wiaderkach. Ale y, jak wkładałeś nową porcję kapusty, to pytałam cię, czy umyć ci tę, to wiaderko, a ty powiedziałeś, że nie, bo ta kapusta była świetna, ta poprzednia kapusta była świetna i dzięki temu ta również będzie taka dobra i jeszcze szybciej się ukisi. To były, ko- kochani, wspaniałe tradycje. Tak zwana nowoczesność, to, że może dzisiaj nam jest prościej żyć, łatwiej wykonać pewne czynności, sprowadziła nas troszeczkę na manowce, ponieważ nasza żywność dzisiaj nie jest tak bogata w składniki odżywcze, nie jest tak smaczna przede wszystkim, jak kiedyś była. Ten kot jest po prostu takim cyrkowcem. Szkoda, że nie widziałeś, jak przed chwilą próbował się wspiąć na ten płotek. On lubi chodzić po takich wyżkach, ale on jest taki jakby trochę mało sprawny i bardzo często spada. Więc wracając do tematu, to być może nam jest teraz łatwiej pewne czynności wykonać w domu, w obejściu, w tak zwanym gospodarstwie, ale kiedyś to wszystko było o wiele, o wiele bliższe natury. I ja dzisiaj próbuję właśnie zdobyć dla nas czy taką dzierżę, czy taką opońkę, e, siwak. Niestety nawet jeżeli takie przedmioty są jeszcze dostępne gdzieś daleko na Podlasiu, na drugim końcu Polski od nas, to niestety właściciel na przykład siwaka nie wysyła go, tylko jest odbiór osobisty. Nie wiem, czy będziemy jechać na Podlasie po siwak. Ale marzę o tych starych e, pojemnikach do wytwarzania i do przechowywania żywności. Myślę, że sprawimy sobie chociażby taką opońkę do mleka, może będziemy trzymać w niej wodę. Dla mnie to jest coś wspaniałego. Więc dzisiaj nie mamy tych wszystkich, nawet nieraz nie znamy tych dawnych tradycji.
Ale one były cudowne, dlatego o nich przypominamy i dlatego o nich mówimy. Bo dawniej ludzie nie mieli tej wiedzy tak zwanej naukowej, którą dzisiaj mamy. Możemy pod mikroskopem zobaczyć te wszystkie pożyteczne mikroorganizmy. Oni tego nie mieli, a mimo to stosowali. A my bardzo często tę wiedzę mamy, ale jej nie stosujemy. Ale to zmieniamy przynajmniej na naszej działce i w naszej społeczności. Tak więc, kochani, co te trzy cztery dni podlewamy grządki i zaszczepiamy pożyteczne mikroorganizmy. Tych pożytecznych mikroorganizmów tutaj jest bardzo dużo, bo przecież tu jest mnóstwo odpadków kuchennych, obornika, od masy organicznej zielonej, która w grządkach powoduje dobre środowisko dla pożytecznych mikroorganizmów. I jeszcze jedno, słuchajcie, bardzo ważne, bardzo ważny zwyczaj mi się przypomniał, bardzo istotny, zwłaszcza dla nas, to jest to, w jaki dawni chłopi postępowali z tak zwanymi chwastami, czyli z roślinami pionierskimi. Te rośliny pionierskie tylko dla nas dzisiaj, dla większości ludzi są tak bardzo uciążliwe. Natomiast jak natrafiłam na tą informację, to po prostu nie mogłam uwierzyć. Wyobraźcie sobie, że dawni chłopi nie wyrywali chwastów. Nie wyrywali chwastów. Traktowali je jako rośliny, które wzbogacają naturalność, naturalną żyzność gleby. Wiecie, co robili z tak zwanymi chwastami? Po prostu je wycinali, przycinali je. I teraz zobaczcie, w glebie pozostawał korzeń rośliny pionierskiej, korzeń chwastu, który ulegając tej biodegradacji, rozkładany przez właśnie pożyteczne mikroorganizmy, stawał się taką bombą pożywienia dla całego życia glebowego i dla przyszłych roślin. Natomiast część nadziemna była kładziona w miejscu, gdzie ten chwast rósł. Czyli nie dość, że z czasem ta roślina została e, przerobiona na składniki pokarmowe dla gleby, dla życia glebowego i dla roślin, to jeszcze ochraniała glebę przez, przed wysychaniem, przed parowaniem. Dla mnie to było coś cudownego. Dzisiaj nazywamy to e, Pull and drop bodajże, czyli metoda postępowania z chwastami wyrwij i upuść. Może to nie było dosłownie to, bo przecież tam, tamtejsi ludzie nie wyrywali chwastów, tylko je po prostu przycinali. Czyli dawniej ludzie mieli tę całą wiedzę, którą my po prostu na skutek tak zwanego postępu i cywilizacji po prostu żeśmy zatracili. Aha, nie wymieszałam chyba tego dobrze, widzę. Więc kochani, to co możemy dzisiaj zrobić dla naszej gleby, żeby była jeszcze bardziej zasobna w mikroorganizmy, których potrzebujemy do tego, żeby tutaj rośliny, które będą rosły, były zdrowe i dawały wspaniały plon, to jest chociażby zaszczepianie dodatkowymi porcjami mikroorganizmów, czyli kompostowanie w domu, w wiaderkach i podlewanie wodą z odsączem grządek. I tak jak odsącze powstaje co trzy cztery dni w wiadereczku, to dajemy to na konewkę wody, podlewamy jedną grządkę. Dzisiaj tą, a za kolejne trzy cztery dni tamtą. I tak aż do wiosny. A potem czeka nas nagroda, bo wszystko tutaj w tych grządkach przerobi się na wspaniałą glebę, ale im więcej będzie tych mikroorganizmów, tym ta gleba będzie bardziej żyzna i będzie zdrowa i wyda nam zdrowe rośliny.